Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber i zapraszam na taki nietypowy odcineczek z Forzy Horizon cztery. I jak już wiecie, po miniaturze i po tytule filmu działa mi online. W końcu się doczekałem, że mi zadziałało online. Udało się, naprawiłem, działa. Także przygotujcie się, co jakiś czas sobie też zrobimy live'ika z czwóreczki. A tu moje piękne R osiem i piękna Anglia. No dobra, e, wytłumaczę wam co i jak. Ogólnie próbowałem bardzo dużo różnych sposobów na to, żeby e, no, online mi zadziałało. Dziwne, bo po prostu działało kiedyś na samym początku i przestało działać. Oczywiście czwórkę mam kupioną pełną wersję bezpośrednio z Microsoftu, gram na P C tak samo jak i w piątkę. E, piątkę też mam kupioną bezpośrednio z Microsoftu, pełną wersję i piąteczka działa online, a czwórka przestała działać i przez chyba, nie wiem, rok czasu mi nie działała. Kombinowałem, próbowałem różne jakieś tam ustawienia grzebać w plikach, jakieś defendery, nie defendery, aktywować jakieś tam bramki, nie wiem, Xboxowe <laughs> i tak dalej, i tak dalej. No i cały czas mi nie działało. I wczoraj też właśnie tak sobie testowałem, no i dalej mi nie działało. I Karollo, pozdrawiam, wyszukał gdzieś w necie jakiegoś sposobu też na, na to, że w Forzie Horizon cztery nie działa tryb online. No i e, sprawdziłem to sobie i zaraz wam wkleję. Tak samo też od razu powiem wam, że link do tego będzie w opisie, e, ale też wam pokażę tutaj na filmie. Także e, wyjaśnię co i jak. I może któremuś z was, którejś z was e, ten sposób też podziała tak jak i mi, bo wiem, że kilka osób też miało ten sam problem co ja e, i, i niestety Forza Horizon cztery im nie działa, chociaż też mieli na przykład kupioną ją bezpośrednio z Microsoftu, czyli i grali na P C, czyli nie potrzebują żadnych Game Passów i tak dalej. I to dziwnie się tak zachowywało, bo na przykład tutaj też Pomidor testował i przestała mu działać Forza online, czwórka, Kup, wykupił sobie testowo tam Game Passa, no i automatem zaczęła działać. Dziwne rzeczy. I tak jakby no, skończy się Game Pass i dalej nie będzie działała, chociaż mamy pełnoprawny produkt kupiony bezpośrednio z Microsoftu, gdzie nie powinien być tak jakby aktywny Game Pass i, i inne rzeczy. No ale no dobra. Zobaczcie to. Jestem teraz w trybie offline. Wchodzimy sobie Horizon Live na przykład i sobie tutaj aktywujemy. No i wyszukiwanie sesji Horizon Live. I tak tylko wam zaprezentuję właśnie, żeby pokazać, że naprawdę mi działa.
Chyba że już się popsuło i znowu nie działa. O, znaleziono sesję Horizon Live, dołączono do sesji. E, proszę bardzo, zawody jakieś się zaczynają. Możemy zobaczyć na mapie, że już się pojawili gracze, te szare kółeczka, więc wszystko jak najbardziej działa. Tu sobie też wejdziemy do menu i już tutaj mamy listę graczy, zaproś znajomych, no wszystko już działa. Testowałem też przed nagrywaniem fi- filmu, czyli Eliminator mi działał, rozegrałem sobie z playlisty na przykład te gry na placu zabaw, też mi wszystko działało, więc no, tryb online wrócił do żywych i udało się, że działa. No i to by było na tyle. Teraz wam zaprezentuję tą stronę, na, z której ja skorzystałem i no, mi pomogła. Dobra, gdzie to jest? Tutaj. Nie tutaj. Czemu to nie działa? <laughs> Kurde, no to chyba wam nie pokażę, poczekajcie. No dobra, już mi się wszystko ustawiło, już jest cacy, więc wszystko działa. Widzicie tą stronkę? To jest pogotowie komputerowe strona, poprawka, nie można grać Forza Horizon cztery online. I mamy sześć szybkich rozwiązań. Te pozostałe rozwiązania ja już kiedyś kombinowałem i też kombinowałem dużo innych. I na metoda ponownie zainstaluj adapter Teredo, to mi pomogło. Ogólnie miałem tak, że ta pierwsza część tej porady tutaj a propos tego Teredo, Teredo mi nie działała, bo jakby ja już miałem go tak jakby odinstalowanego albo w ogóle go nie miałem zainstalowanego nigdy. Nie wiem, albo nie wiem o czym mówię, <laughs> ale na pewno nie było. I dopiero druga część zadziałała tak jakby go instalując od nowa, zaczęło mi działać tryb online. Ale macie też tutaj inne porady, na przykład o, o zaporze Defender i tak dalej, i tak dalej. To też miałem wszystko powłączane i, i, i ten, i nic nie pomagało. No i ta właśnie po, ponownie zainstalowanie adaptera Teredo podziałało na moim przypadku. Myślę, że u was też to będzie hulać. No i dobra, no to by było na tyle. Proszę bardzo. No i tutaj sobie wracamy. No i co? No i kurczę, naprawdę się cieszę, że mi działa. Możemy sobie w końcu pograć online, pododawać się do konwoi. E, pamiętajcie, że jest też klub D S R w Forzie Horizon cztery. Mamy dwóch członków w tym momencie. E, możecie sobie wbijać. Klub działa, tak jak i w piątce. Ja sobie może jakieś wyścigi rozpocznę. Jak już tutaj gdzieś jestem. Proszę bardzo, wyścig uliczny sobie dojadę.
Ale zauważyłem, że dziwnie mi się zachowuje kierownica tutaj w czwórce. Nie wiem, czy to jeszcze jakieś mam coś nieźle poustawiane albo niewykryte, może to możliwe. Bo zupełnie nie mam force feedbacku. Luźno lata jak, jak w próżni kierownica, więc na kierownicy nie używam, jadę na padzie. Wydaje mi się, że wcześniej mi działała normalnie, nie wiem czemu teraz nie działa. I powiem wam, że tak mi się wydaje, że ta Forza Horizon cztery jakoś ładniej i lepiej wygląda niż piąteczka. Tutaj macie moje ustawienia, jest wszystko na ultra, Full H D i ponad chyba siedemdziesiąt klatek jest ustawione, siedemdziesiąt jakoś tam pięć, coś takiego, bo takie mam dziwne wybory, nie mam takich równych wyborów, nie wiem, sześćdziesiąt, sto i tak dalej, tylko takie, nie wiem, czterdzieści osiem, siedemdziesiąt dwa i tak dalej.
In four hundred meters, turn sharp right.
Dziwnie, dziwnie.
Turn sharp right.
O, ale się wpakowałem. A ja działam? Działa. Ura. No, to sobie przejdziemy jeszcze wyścig. Proszę bardzo. Jedziemy R osiem w wersji jeden dziewięćset. Muszę sobie spersonalizować postać, jeszcze ją jakoś ubrać inaczej i tak dalej. Teraz tam troszeczkę mi się podkrywało ciuszków i w wheelspinach i we wszystkim. Wyścig uliczny. Rozpocznij. Mówię wam, ten jakaś tak, ta gra światła jest ładniejsza. W ogóle ten klimat angielski lepiej tu leży niż ten meksykański. Eee, nie wiem, ten e, płomienie z rury wydechowej jakoś lepsze są, tak mi się wydaje. O, ale za. Ogólnie przez ten okres czasu, jak posiadałem Forza Horizon cztery, oczywiście nigdy nie działał mi online, raz na jakiś czas sobie odpalałem, no, przejeżdżałem sobie tam jakieś te drogi, odkrywałem, tablice zbierałem, trochę aut mi powpadało, wheelspiny i tak dalej, więc już mam z trzysta aut w garażu. Ale pięknie to wygląda, te płomienie.
Więc można powiedzieć, że mam czym grać, że możemy się mierzyć. czternaście milionów mi się uzbierało na koncie, nie wydaję pieniędzy, bo nie mam na co. Na razie tu wszystko leci, wiadomo, z nieba. Pojedyncze jakieś tuningi do aut. I pyk, mamy to. I gitarka, proszę bardzo. doctorSR. I mamy angielski klimacik. I działa cały czas online. No widzicie, na razie po wyścigu przeszło do offline chyba. Ale zaraz się wczyta. Fajnie, że udało mi się naprawić. I dzięki właśnie jeszcze raz Karollo. U nas na Discordzie też właśnie zapraszam na Discorda. E, tam też jest wklejony link do tego, jak to naprawić. Gdzieś jest tabliczka, ale pewnie gdzieś po drugiej stronie barykady. Czy gdzieś tu jest? Kurde, gdzieś z tyłu. Jak tu wjechać? Czekajcie, sprawdzimy. No i widzicie, działa. Lista graczy się pojawiło. Mogę przyjść do, do trybu solo. Mapkę jeszcze sobie sprawdźmy. Tak, jeżdżą sobie tutaj wszyscy. Zobaczcie, ile tego mam przechodzenia. Ja pierdykam. Były pomysły, że czegoś mam nieodblokowane, czy czegoś jeszcze nie przeszedłem, ale e, że tam czterech pół roku nie zaliczyłem, ale no to wszystko miałem pozaliczane. Można powiedzieć, że nawet tam troszeczkę pograłem w tą Forzę i tam e, trochę poprzechodziłem. Odkryła mi się normalnie playlista, jakbym tych czterech pół roku nie zaliczył, e, no to bym nie miał playlisty też, nie? Playlistę miałem od samego początku, nie wiem czemu tak się zrypało, że działało, nagle przestało działać. No ale dobra. Mam nadzieję, że komuś tym filmem pomogę i sobie skorzysta właśnie z tego poradnika i uda mu się też naprawić. A my się, chłopaki, widzimy online któregoś dnia. Strzałeczka i do następnego, cześć.